No i zmienili, zmienili e, rozpiskę. Hollywood Super. Star, gratuluję. Na rozpisce jest Anthony Daniels. Zobaczymy, e, panel. Wars zobaczymy Wars panel, zobaczymy panel z Billem D. Williamsem. Fantastycznie. Bardzo się cieszę. I realizator Egze przestał działać. Fajnie by było, jakby pokazywali ekran. Dziękuję. Widać ten sam realizator. Tak. M M M przyjaciel spotkał. Spotkał mnie na pokazie przedpremierowym Łotra, wiesz co? E... E... Po pierwsze bardzo ciekawe, bo nie byłem na przedpremierowym Łotra. E... Po drugie... To dziwne, że nie podszedł i nie przybił piątki. Nawet jeśli. A...

I mean, they all love the character of Orlando. What do you think is so endearing about that character? Why do people enjoy him? Well, I think it has a lot to do with the actor who plays the character. <laughs> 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 I think there's a kind of an inherent kind of personality that goes into whatever it is that you're trying to express. Mam nadzieję, że nie zrobią takiego, rogue. takiej akcji przy panelu z Battlefronta, uh, bo to wtedy naprawdę będzie Rage quit. Of, uh, really a, uh, a I Dobra, muszę się skupić. <laughs> Kiedyś dawno temu byłem przystojny. No, proszę, brawa, brawa. Billy, co wiedziałeś o Star Warsach zanim Cię do nich zaangażowano? No, widziałem pierwsze, chyba. Cała ta, cały ten pomysł pracy z Georgem Lucasem, ten film, który zrobił z dzieciakami, amerykańskie graffiti, i widziałem film THX 1138. 1138. I, I to mnie naprawdę poruszyło. I to był taki powrót do lat 30., niemalże. Film science fiction patrzenie na, na to, co przyjdzie, co będzie w przyszłości. George Lucas, you you well, mm. Lucas ci zaimponował. Well, yeah, you know, Myślałeś uh, sobie, jestem fanem tego, co ten gość robi. George, Spielberg, Coppola, Scorsese. To oni wprowadzili zupełnie nowe spojrzenie, nowe oblicze kina. A George tam naprawdę rządził, no stworzył ILM. I ludzie podchwycili wiele pomysłów, które, a, a propos filmów. Miałem kupę szczęścia, że mogłem być w to zaangażowany. No i wiesz, no jako aktor, zawsze szukasz możliwości bycia najlepszym możliwym dla siebie miejscu. Świetnie prowadzisz ten panel tak przy okazji. thank you um, thank you very much uh, but uh, you know you're always looking for you know that that experience and, and you're always looking to work with uh, some of the most extraordinary and innovative people in uh, in your industry you know no matter what you're doing and certainly in film so anyway and when did you realize that Lando was such an important character within the The jak się czujesz z tym, że Landa jest takim e, ważną well, postacią w całej sadze. Kiedy mi dali rolę. Więc najpierw strasznie mi się płaszcz <laughs> spodobał. Was... To, no, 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 to, no, to był twój pomysł, tego płaszcza? Nie, to był ich pomysł. Yeah. Well, Tutaj to nawet to machasz to tym kate, płaszczem to na fotografii. Cape, you know, it reminded me of all, all of those old movies i used to see when i was a boy. You know, you know? uh, but also the name Kalusian. Uh, that's armenian. and i thought to myself, well, there's at least two, two components that would really lead me into doing something really different and something interesting. The, the czyli dali mi nazwisko długie, długie, które no, nie wskazywało na to, że mam być jakimś tylko pomniejszym bohaterem. Uh, Więc like so, uh, to nie wskazywało, że uh, jestem tylko takim brązowo-skórym człowieczkiem, który coś tam ma zrobić na ekranie. So that's what I think. I, well, you certainly did that. You yeah. really did. You made it your own. Thank and, you. Uh, yeah. <laughs> now, do you remember a conversation with George, perhaps at some point, where he explained about the character to you? Did he, did he say anything? Well, we talked, you know, we talked about a lot of things, you know, and, and uh, he's a, an extraordinary, uh, he has extraordinary vision and ideas.

Znałem go jako, był uhonorowanym filmowcem, więc znałem go oczywiście jako, jako filmowca. Było tyle, było tyle świetnych seriali, on był wtedy, on, on był twórcą jednego z najpopularniejszych wtedy. Tutaj padł tytuł, ale go nie złapałem. Yeah, absolutely. He had a, a great directing style. As a director, what, how would he work with, with his actors? Well, he's a good, he's a good uh, yeah. actor. You know, he really knows the actor. And he, he likes the actor. On that's the most important thing. Yeah, because okay. yeah. yeah, not all directors do, do they? No, no. That's... no. <laughs> that's true. I mean, we can see some footage running here of, of you and, um, <laughs> and, and Kershner. E, it was wonderful. I really miss him. Bardzo, za, bardzo mi go brakuje. <mianowidze> Jeremy Bullock, oh, jako oficer. You that cape? Ma tą czapeczkę. <grymne> Śmieszno. No, e, twoja peleryna to była to, co pozwoliło stworzyć tę postać. Dorastałem <mianowidze> w Nowym Jorku. Uh, there was the uh, you know, the Stanislavski method. Uh, you Kerry know, is uh, in that video, so um, we can go to Kerry next. Everything was Thank internalized. Uh, but this, I did something that Olivier, uh, I think this is how he used to work. He used to work from the outside in. And I knew Olivier, by the way. I worked with his wife, I worked with Joan Plowright. Wow. And we did a play on Broadway with Angela Lansbury. Uh, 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 really Sorry, um, um, wyłączyłem się dlatego, że nie he, wiem czy wyście to I złapali. Article, e, coś idea, przebiło z mikrofonów i było słychać co powiedział e, realizator i to mnie trochę zmartwiło. E,

Dobra, słuchajcie, muszę się wtrącić, bo Because tak zerkam na czat i widzę, że tutaj jest Lando jakiś... E, jakaś jest... E, Wars, jakaś jazda. Yeah, yeah. Także kończymy, yeah, yeah. Z, przynajmniej na razie, z, do, z dowcipami z Lando Egze e, Być może był wczoraj... nie, nie wczoraj, przedwczoraj był na... słabo się czuł, bo jetlag przyleciał z Nowego Jorku. Być może tak jest, był, zmę, był zmęczony, niedysponowany, wyglądał śmiesznie, ale jest to człowiek w wieku, podejrzewam, waszych dziadków, albo nawet starszy niż wasi dziadkowie, może być w wieku moich dziadków bardziej, więc jakby plus. I Two-Face, Two-Face Ironically, I ended up doing it for the Lego movie. Aaaa, ah, I see. Że... Really? You can... If you haven't seen it, go see it. But anyway, back to Star Wars. I teraz wróćmy do Star Wars. So, here with us now, I would like to see if, um, if you're as smooth in animation form as you are in real life. Let's take a look at the clip. Jak się... jak wyglądasz w animacji, jak... Czy jesteś tak samo smooth w animacji, jak jesteś w prawdziwym życiu? That's the smooth tak, tak, tak. takeoff I've had in years. And you're quite the smooth talking smuggler. Smuggler? Such a small word. I'm more of a galactic entrepreneur. That means business person. I know what it means. I wonder my new friend if you'd be kind enough to give me a tour of this fine ship. <coughs> <coughs>

I nadal słychać coś. Nadal coś przebija. Pokażcie twarz artysty, coś takiego. Coś tam realizator chyba nie daje rady. Nie to wpiał. Nie ten kanał dźwięku.

Ja chodziłem do szkoły poświęconej muzyce i sztuce w Nowym Jorku. Miałem stypendium Narodowej Akademii Designu. I byłem mianowany, nominowany do Nagrody Guggenheim

jest tam jeszcze, znaczy on, on się chwalił, że Smithsonian, że Narodowe Archiwum Smithsonianskie, tak? To się tak nazywa? National Smithsonian Museum, czyli Narodowe Muzeum Smithsoni. Ma jedną z jego jeden z jego dzieł. A malowidła Star Warsowe? I to jest coś, co się odpręża I, tak. No tak malowanie mnie odpręża. Może to jest. Ludzie myślą, że to jest terapeutyczne, być może tak. You know, uh, <laughs> no i realizator, realizator. Uh, what it is that you have in your head on on a flat piece piece of canvas or a paper, and uh, that can be pretty agonizing, I think you know I see. but it's it's a wonderful creative process, brilliant mm. now. Ja przez chwilę myślałem, że to. E, e, ja myślałem, że to coś Mifle, jakiś gdzieś się odpaliło coś, jakiś plik, ale, ale nie. Well, he's a young man. Young man. Mm. Powiedz, he's teraz a przeskakują he's do Donalda Glovera, czyli, e, że to jest uroczy facet. Donald Glover ma zagrać e, Landa w e, tym e, spin-offie na temat Hanna Solo. <laughs> Jaką radę mu dałeś? A już nie pamiętam, co mu mówiłem. Powiedziałem, jedziesz stary. Is he as cool as I am? Is he as cool as Now, Star Wars, of course, pioneered the art of merchandising. He's going to be wonderful. He's going to be great, isn't he? He's going to be great. Yeah. You can clap you yeah, one <laughs> nie, że się otworzyła jakaś, nie wiem, zakładka w przeglądarce, no ja mam przecież od, od, otwarte no, trzy okna in przeglądarki in teraz, więc... I coś tam gada w tle, nie? Do have a Do no, I have a a ulubiona postać? Yes. Zabawka, w sensie. Like ulubiona postać, zabawka. Na przykład ty w plastiku. Well, me. Me? No, czyli well, ja. <laughs> Mam kilka tutaj do wyboru, żeby ci pokazać. Więc zobacz. Kilka wersji w plastiku ciebie jest. Czyli na przykład to klasyczna figurka, z winylowym, winylowym płaszczykiem, które się do zawsze gubią. Jest okay. okay. super. Could they have done better anywhere, or is it, is it a good...? No, it's fine. It's good, you like that one, okay. Um, so that was the original figure, and later on, there was a bit of a transformation to this one Now, do czegoś takiego. Up now? Podpakował. Is that one better? I think that me, At least what I used to look like. <laughs> okay, let's have a look at our third item now. Some socks. Skarpetki. Co myślisz o tych skarpeteczkach? Super. Czy to jakoś e, zmieniło Twoją karierę aktorską? Zostałeś skarpetkami. I końcu mamy ten here: Lando Calrissian Disguise Kit.

Fantastic. Okay, yep, yep. well, um, we've had yep, a lovely yep. chat, Billy D. I've been talking rather a lot. Now I'm going to hand over the reins to our audience who are going to ask you some questions, I believe. Um, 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 Elliot's are out in the house with microphones. Hey, uh, Elliot's with well, uh, It'll be me and Kristen okay. on the microphones. You and Kristen. Okay, yes. so we're going to go to you, Mark first. Yes. I have Mark over here. Mark has a question for Billy D. How's it going, Billy? Where it's are nice you? to talk to him. He, he's over here, Billy. <laughs> <laughs> He's up there on the right there. Nie okay. dziwnego, że go nie widzisz, bo jesteś in przyciemnionych okularach. <laughs> or oh, Billy, you can look up at the screen there, and you can see okay. him as well, close up. I'll put my shades on. It's <laughs> not close. <pleasant. laughs> okay, I, I got you. <laughs> All right. So, what did you have more fun uh, filming, Empire Strikes Back or Return of the Jedi? Well, Empire really. I. Which, <laughs> uh, Empire Strikes Back or Return of the Jedi? Um, I loved uh, Empire. Yeah, uwielbiam. Well,

Well, we had a good. How did we started... <laughs> got it off Okay, let's have it our next. Got <laughs> on, baby. <laughs> let's have our next question from the audience. <laughs> Następne pytanie od publiczności. Oh, well, you're over there. You're somewhere. We'll look at the screens. I can't find you. Oh, you're over there. We have Jordan with a question. Okay, go ahead. Gdybyś miał zagrać kogoś innego niż Lando, to kogo? Mesa Winter. Nie, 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 nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby, żebym grał kogokolwiek innego. Jak było w tańcu z gwiazdami, czy zrobiłbyś to ponownie? Well, I, I Namówili no, <laughs> mnie. No I zgodziłem to się, żeby to zrobić. A, I koszula I got, wciąż ta sama, nawet na ekranie. As as two, two. I was on my way to doing a third, uh, dance. But my back gave out on me, so I, I, I had to give it up. But I się really poddać had a good time. odcinku. And Emma Slater, she's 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 the real taskmaster. That girl. You know? But uh, I, I, it was great exercise. Really? Yeah. But you know, it's interesting because it's not just, you know, uh, physical. It's also. You have to think about all of that stuff. Yeah. You know. So. No, it is. It's hard, especially. I mean, being an actor as well and having to dance sometimes. You no know actor, to dance. Right. You know, um, we can say lines, but we can't do things at the same time. Well, this: yeah, yeah they're, they're thinking numbers, you know. Yeah. But, uh... but. you've got good natural rhythm anyway, haven't you? Probably because you. But you have a good natural rhythm, no? Because you learned Well, I love dancing. I... Uwielbiam taniec. I... I wish I been a lot better actually. Chciałbym być w tym lepszy. Miałem dużo uh... well, of... of... zabawy, so I... która trzymała mnie przy tym show. To ale... Okay, let's go to do Broadway? Again... Gdybyś jeszcze raz miał zagrać na Broadway'u, jaką rolę byś zagrał? I don't know. I I I've done the shows I've done. Well, The Taste of Honey. I did Martin Luther King. Zrobiłem Marta... Mart... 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 Martin Luther King. Nie wiem. A może jakaś, którą nie zrobiłeś, a chciałbyś? Well, I'm not really interested in working that hard anymore. Okay. Już nie mam ochoty pracować tak ciężko. A yeah. yeah, hard work. Okay. to, a to, a to na down. tym okay, polega. Okej, our final question from the audience. Make this a cracker. Who have we got? Okay, okay. Uh, right next to you

No, I won't be it. Nie, nie I won't będzie, mnie. Nie, Not he want to, nie to, dlatego, że, że nie chce, has. tylko nikt mnie nie poprosił. I to jest tyle, na co mamy czas. Więc to bardzo dziękuję profesor, ci, Billy, Billy D. D. Za to, że byłeś tutaj. Dziękuję publiczności. I oto on. Niech wam Bóg błogosławi i dzięki za wspaniały dzień.